Hej, hej, witam się dzisiaj z Wami w takim oto świątecznym wydaniu, ale to tylko dlatego, że właśnie nagrałam dla Was filmik z takim oto świątecznym makijażem, więc jeśli go jeszcze nie widzieliście, to zapraszam na mój kanał, bo tam już od paru dni śmiga. Ale dzisiaj nie o tym i ten filmik nie o tym. Słuchajcie, kupiłam ostatnio w Sephorze wybielanie zębów. Kupiłam Merci Handy Smile Detox. Jest to 14-dniowa kuracja, która ma sprawić, że moje zęby staną się dużo ładniejsze, bardziej lśniące i wybielone. I zaczynam ten filmik dzisiaj. To nie jest tak, że ten filmik dzisiaj zacznę i dzisiaj skończę, ponieważ no, chcę Wam pokazać efekty w trakcie i po całej kuracji. Tak więc pokażę Wam dzisiaj swój uśmiech, porozmawiamy sekundę o tym, zobaczymy, jak to pachnie, jak to smakuje i będę robiła aktualizację co kilka dni. Myślę, że to będzie 4, 7, 10 bądź 12 dnia i ostatniego dnia zrobimy podsumowanie. No dobrze, więc poznajmy trochę bliżej ten produkt, zanim go spróbuję. I teraz tak, pierwsza rzecz, która już mi się nie podoba, to to, że ja jak zwykle, jak taka Grażyna w szale zakupowym w Sephorze, nie przeczytałam, jaki to ma smak. I to ma smak lukrecji, za którym ja nie przepadam. Ale wiem, że są jeszcze miętowe i owoce leśne, bo później doczytałam na Sephorze. Więc jeżeli ta lukrecja tylko Wam przeszkadza, no to będzie wyjście z tej sytuacji. Jeżeli to będzie działało, to może będzie warto. No więc dobrze, ja mam o smaku lukrecjowych cukierków. I teraz przeczytam Wam, jak producent to opisuje, dlatego że mam tutaj ze strony Sephory ściągnięte. Producent to opisuje w taki oto epicki sposób. Lśniący uśmiech w hollywoodzkim stylu, bez wydawania połowy pensji i godzin spędzonych u dentysty. No jak to tak będzie działać, to ja jestem za. Na nowo zinterpretowaliśmy znaną od wieków naturalną metodę. Bez sztucznych składników wybielających, jedynie olejek kokosowy, aktywny węgiel, miły zapach i dużo miłości. No powiem Wam, że ten miły zapach to tak, ale to dużo miłości, to nie wiem, kto to pisał. No ale dobra, nieważne. Wyprodukowano we Francji z uśmiechem. Na pewno ci, którzy to produkowali, mieli cały czas uśmiech na twarzy. Dobrze, poczekajcie, bo się zgubiłam. 99% składników pochodzenia naturalnego. No i teraz słuchajcie, opis, jak my mamy tego używać. Wsyp zawartość jednego opakowania do ust. Mniam. Tak, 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 tak. Tak jest napisane. Delikatnie obracaj olejek w ustach przez 10 minut. I 3. Wypluj, przepłucz usta wodą i uśmiechnij się do świata.
Dobrze, więc zaraz wykonamy tą czynność. Moje zęby, jak widzicie, wiem, są lekko krzywe i nie są idealnie białe. Więc jeżeli to ma działać, no to u mnie będzie widać. Otwieram sobie to opakowanie, bo jeszcze go nie otwierałam. I rzeczywiście mamy tutaj saszetki, dość duże. Trochę mi to przeraża. A, myślałam, że to jest jakieś tak mądrzej otwierane, a to jest takie jak saszetki, nie wiem, z cappuccino albo jakąś kawą taką do mleka. Tak mi się kojarzą, więc ja potrzebuję nożyczek, żeby to rozciąć i powąchać. Najpierw powącham, bo nie będę przy Was próbować i mówić z pełnymi ustami, a że ja mam trzymać to 10 minut obracając w ustach, no to będę się musiała z Wami rozłączyć i wrócić po tych 10 minutach. Nożyczki znalezione, wielkie, jakbym nie wiem co miała ciąć, no ale nieważne. I otwieram, słuchajcie, to wygląda pięknie. Ale może nie będzie takie straszne, bo tu, patrz, tu na pewno zobaczycie już, jak to wygląda. Mam nadzieję przynajmniej. I powiem Wam tak. Nie pachnie to jeszcze źle, czuć tą lukrecję, ale czuć też miętę, więc może nie będzie tragedii. Dobra, ja to wsypuję do ust. Będę, jak to tu pięknie napisali, delikatnie obracać językiem przez 10 minut. Wypluję, przepłuczę usta i wrócę do Was za chwilę. Kochani, wróciłam do Was po tych 10, właściwie nawet trochę więcej niż 10 minutach. Tak jak kazali, trzymałam ten preparat w ustach 10 minut i po 10 minutach to wyplułam i przepłukałam usta. I tak, na razie ja nie widzę żadnego dużego efektu, ale no dobrze, dajmy temu te 14 dni, bo może to nie działać za pierwszym razem. Jeżeli chodzi o smak, to nie ma tragedii. Tak jak się bałam, że to będzie ta lukrecja i to będzie takie niedobre, okropne, to nie jest. Tej lukrecji praktycznie nie czuć. Czuć bardziej miętę i taki olej kokosowy. Po prostu jakbyście miały w ustach olej kokosowy. Trochę problematyczne było dla mnie trzymanie tego 10 minut i obracanie w ustach, bo już w pewnym momencie było mi jakoś tak niekomfortowo, ale dałam radę. Na razie tak naprawdę no to jest wszystko ok. To się da, słuchajcie, w tych ustach przetrzymać, to nie ma jakiegoś strasznego, lukrecjowego, ohydnego smaku, więc nie ma tragedii. Tak jak mówiłam, na razie to jest taki pierwszy dzień, pierwsze moje wrażenie. Będę do Was wracać w kolejnych dniach. Oczywiście przez pozostałe dni cały czas będę to stosować, natomiast nie będę nagrywała drugi, trzeci, czwarty i tak dalej, bo Was to znudzi. Na razie żegnam się z Wami, takie oto moje pierwsze wrażenie i widzimy się w następnych dniach. Hej kochani, witam się z Wami piątego dnia po 4 użyciach tego wybielającego preparatu na zęby. Moje zęby prezentują się w ten oto sposób.
I powiem Wam tak, ja widzę leciuteńkie wybielenie po tych 4 użyciach, takie bardzo minimalne. To jest, słuchajcie, takie wybielenie jak wybielenie po paście z aktywnym węglem. Na razie bez szału, natomiast no damy temu jeszcze te 10 dni, bo może po tych 10 dniach efekt będzie większy. Na pewno to coś działa, ale to działa tak dobrze, żeby zapłacić za to tą cenę? Na razie mi się wydaje, że nie. Dosyć ciężkie jest stosowanie tego codziennie, przez to, że trzeba to mielić w ustach przez te 10 minut i to potrafi być bardzo niekomfortowe. Natomiast no, są zalety i są minusy takich form wybielania zębów. Królik. I dziękuję Wam bardzo dzisiaj za uwagę. Widzimy się w kolejnych dniach. Hej, witajcie. Wracam do Was po 7 użyciach tej pasty wybielającej nasze ząbki od Merci Handy i efekt prezentuje się następująco. I powiem Wam, że ja nie widzę większej różnicy między dniem czwartym a dzisiejszym. Mam wrażenie, że ta pasta leciutko wybiela, ale to jest tak minimalne wybielenie, że nie wiem, czy warto wydawać na to pieniądze jak na razie. Jesteśmy w połowie naszego tego zabiegu wybielania, a efekty są ani powalające, ani takie super widoczne. Jakieś tam lekkie wybielenie mamy, ale to wszystko jest bardzo lekkie i na razie nie widzę sensu kupowania tego, więc zobaczymy kolejną aktualizację dnia 10, czy tu coś więcej się wydarzy. No i myślę, że później już do Was nie będę wracać tam 12 dnia, tylko wrócę od razu 14 i podsumujemy ostatecznie, jak to w ogóle zadziałało. No na razie no to w połowie mamy taki efekt. Efekt jakiś tam jest, ale to nie jest efekt, który powoduje to, że ja bym to chętnie kupiła po raz kolejny. Dziękuję Wam bardzo, widzimy się za 3 dni. Witajcie kochani, wracam do Was 10 dnia, tak jak obiecałam, po zastosowaniu 10 razy tego zabiegu wybielającego. I tak, ja nadal nie widzę jakiejś wyjątkowej różnicy. Mam wrażenie, że ten zabieg działa na zasadzie takiej, że w momencie, kiedy ja go użyję, to widać wybielenie, a pod koniec dnia wraca to do takiego samego punktu i tak w kółko, więc trochę działa jak pasta z węglem, co już wcześniej zauważyłam, ale teraz jakby to mnie jeszcze bardziej utwierdza. Napiszcie mi, czy widzicie jakąś różnicę. No ja mówię, nie, na pewno to nie pogarsza stanu, na pewno to troszeczkę wybiela, bo są bielsze, ale to nadal nie jest takie wybielenie, za które ja bym zapłaciła 70 czy tam 80 zł, tak jak ten zabieg normalnie kosztuje w Sephorze. Więc no, takie mam mieszane uczucia.
Wrócę do Was 14 dnia, wtedy sobie całkowicie omówimy wszystkie zalety, wszystkie wady tego produktu. Hej, witam się z Wami już w ostatnim wejściu w tym filmiku i mam nadzieję, że nie znudziły Was te moje aktualizacje. Natomiast skończyłam już używanie tego systemu wybielającego od Merci Handy. Minęło 14 dni, 14 użyć i moje zęby prezentują się w następujący sposób. Powiem Wam, że ja nie widzę wielkiej różnicy i jestem zawiedziona, bo spodziewałam się czegoś fajniejszego po tym naturalnym systemie, a on działał, tak jak już mówiłam, w prawie każdym wejściu, identycznie jak pasta wybielająca zęby, jakaś węglowa albo z innym składnikiem wybielającym. Nic specjalnego, po prostu nic specjalnego, a pamiętajmy, że ten system kosztuje około 80 zł, więc nie jest najtańszy, a myślę, że nie jest wart tej ceny. To od początku było wiadome, że ten produkt jest w 99, tak, procentach naturalny, żebym nie skłamała. Tak, i że on ma węgiel aktywny, olej kokosowy i że tak naprawdę tylko to może w nim działać. I rzeczywiście, no ten węgiel aktywny działał. Tylko że cały czas wracam do tego pytania, czy warto za tą cenę przepłacać? Bo mi się wydaje, że nie. To jest oczywiście moje zdanie. Jeżeli ktoś z Was testował, to bardzo chętnie poznam Waszą opinię i podzielcie się nią w komentarzach. Natomiast nic specjalnego, po prostu nic specjalnego za tą cenę. 14 dni dość męczących, dlatego że ja pomimo tego, że jestem systematyczna, to płukanie tą pastą, która jest dość mdła, ale nie jest najgorsza i to podkreślam, że bałam się, że ten smak lukrecjowy będzie tragiczny. On nie jest tragiczny, on jest spokojnie do przeżycia i praktycznie tego nie czuć, czuć bardziej ten olej kokosowy. Natomiast dla mnie żucie tego oleju kokosowego przez 10 minut w buzi było jakieś takie niekomfortowe. Jak miałam to robić codziennie, a różne są dni, raz się czujemy lepiej, raz się czujemy gorzej i te 10 minut odczekiwać, to nie było dla mnie coś fenomenalnego. Natomiast no, miałam nadzieję, że da takie wow efekty. Wow efektów nie dało, dało efekty przeciętne. Gdybym za to zapłaciła, tak jak czasami jest w promocji w Sephorze, 20 parę złotych, to powiedziałabym, że okej, to jest takie coś, że rzeczywiście przez te 14 dni dodatkowo będziemy działać tym węglem aktywnym. Jak jeszcze dołożymy do tego pastę z węglem aktywnym, to pewnie te zęby rzeczywiście będą trochę bielsze. Natomiast no, jak to kosztuje w cenie regularnej 80 zł, to to już moim zdaniem nie ma sensu i jest to zwykłe przepłacanie za ten produkt. I to chyba tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie mi łapkę w górze i zasubskrybujcie mój kanał. Oraz dajcie znać w komentarzach, czy takie testy Was interesują, bo dużo marek ma wybielające systemy, a że ja nie mam perfekcyjnych zębów, to na nich wszystko widać i chętnie dla Was będę testowała więcej wybielających takich zestawów, jeżeli macie na to ochotę. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że widzimy się ponownie. Pa, pa!